Nazywam się Marta Michalska. Muzyka jest dla mnie no nieodzowną częścią życia. Wstaję, śpiewam pod prysznicem, idę do szkoły, nucę sobie coś, co leci z radia. Potem przychodzę do domu, śpiewam, w szkole śpiewam też, śpiew klasyczny. Cały czas coś jest w eterze. No, byłam na kilku festiwalach, e, przede wszystkim e, piosenki aktorskiej, poezji śpiewanej. I'm standing here so far from love. Rozśpiewki uspokajają i są przydatne. No stresik jest, mobilizacja jest, ale to nie jest taka zżerająca, tylko wręcz mobilizująca. Postaram się dać czadu. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki!
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.